Przeciwnik jest praktycznie anonimowy. Powiedz, przy takich sytuacjach skąd najlepiej czerpać wiedzę od swoim przeciwniku?
Znaczy to na różnych portalach internetowych można sobie właśnie, ale jeśli się go nie znajdzie, no to zazwyczaj zobaczysz, można jego możliwości po pierwszej rundzie. Po pierwszej rundzie już wiadomo mniej więcej, jak boksuje, co i jak, także to jest ta pierwsza runda rozpoznanie tego przeciwnika, a później to już leci.
Czyli praktycznie zdarza się tak, że czasami do przeciwnika podchodzi tak naprawdę w ciemno, nie wiedząc o nim praktycznie nic.
No zwłaszcza te początkowe walki, te walki rankingowe, no to czasem zdarza się właśnie, że nie wiadomo, z kim się boksuje tak do końca, bo już w późniejszym etapie kariery to zazwyczaj już wiadomo wszystko, ogląda się te taśmy tych przeciwników, jeśli są walki więcej niż te 6 rund, czyli na przykład 8, 10, 12, no to już na pewno wiadomo. Ale te rankingowe to czasem się tak zdarza.
Przewidujesz w ogóle jakieś trudności jutro z odniesieniem zwycięstwa?
Znaczy no na pewno pełen koncentracji, no ale trudności raczej chyba nie przewiduję, myślę, jestem pewny siebie i myślę, że wygram na pewno.
Co z twoimi planami przeniesienia się do wagi półciężkiej? Coś jest już na rzeczy, czy jeszcze parę walk w super średniej?
Znaczy to już tutaj już mniej więcej ten przeciwnik jest dobrany, także ważyłem 78 kg, także powolutku coś robimy do tej półciężkiej wagi, no i no trzeba się przymierzyć, jestem wysoki, także no nie mogę tej wagi za dużo dusić, bo czuję się zmęczony po tym. A teraz już jestem troszeczkę mocniejszy fizycznie i myślę, że będzie dobry pojedynek.
Dzięki serdecznej, powodzenia jutro.
Dzięki.